Nie jest tajemnicą, że we włocławskiej oświacie jest już bardzo źle. Kilka tygodni temu w tym miejscu mówiłem, że nasza oświata wygląda już jak ruiny World Trade Center 11 września 2001 po umyślnym lądowaniu Boeinga 767 i apelowałem wtedy do prezydenta, byśmy nie doczekali stanu Hiroshimy z dnia 5 września 1945, ale póki co jak na razie widać, że superforteca B-29 już wystartowała. Dlatego dzisiejsza konferencja jest zwołana po to, żeby jak gdyby zachęcić włocławskie środowiska, której na sercu leży losy włocławskich uczniów i włocławskiej oświaty, żebyśmy zastanowili się, co dalej. I do środy, bądź najpóźniej do czwartku, bo trwają jeszcze konsultacje z tymi środowiskami, złożymy i do pana przewodniczącego Stanisława Wawrzonkowskiego, przewodniczącego Rady Miasta, oraz do wszystkich radnych, ale również do parlamentarzystów, związków zawodowych, organizacji działających na terenie szkół, taki list, apel, prośbę o to, ażeby w Włocławku przewodniczący przy lobbingu co najmniej 8 radnych zwołał nadzwyczajną sesję Rady Miasta Włocławek poświęconą temu palącemu jak gdyby problemowi. Uprzedzam, że nie chcemy zwoływać jako organizacja pozarządowa takiej sesji, bo nie mamy takiej mocy prawnej, ale uprzedzam tutaj jak gdyby potencjalną ripostę ze strony ratusza, przypominając, że wszystkich nas obowiązuje ta sama ustawa, która mówi, że mieszkańcy gminy z mocy prawa tworzą wspólnotę samorządową, czyli jako mieszkaniec i szef pewnej grupy mieszkańców, jako prezes stowarzyszenia, mam prawo apelować do przewodniczącego Rady Miasta o zwołanie takiej nadzwyczajnej sesji. W oparciu o ten artykuł oraz inne wnosimy o zwołanie tej sesji. Inne artykuły ustawy o samorządzie terytorialnym to chociażby artykuł 7 ustęp 1. Zaspokajanie zbiorowych potrzeb wspólnoty należy do zadań własnych gminy, a punkt 8 tego ustępu mówi tutaj o edukacji publicznej. Artykuł 18 natomiast mówi, że do właściwości Rady Gminy należą wszystkie sprawy pozostające w zakresie działania gminy, o ile ustawy nie stanowią inaczej, ale również powołujemy się na paragrafy Statutu Miasta Włocławek, które mówią. I tak, paragraf 18 ustęp 2 mówi, że na zasadach określonych w odrębnych przepisach mieszkańcy miasta Włocławek podejmują rozstrzygnięcia w głosowaniu powszechnym poprzez wybory, referendum w drodze konsultacji oraz za pośrednictwem organów miasta.
My chcemy tutaj konsultacji i za pośrednictwem tych organów, czyli Rady Miasta, doprowadzić do wspólnej dyskusji. I paragraf 21 Statutu Miasta Włocławek mówi, że celem samorządu miasta Włocławek jest zaspokajanie zbiorowych potrzeb wspólnoty lokalnej, tworzenie warunków dla racjonalnego i harmonijnego jej rozwoju oraz dążenie do pełnego uczestnictwa mieszkańców miasta w życiu wspólnoty. My właśnie proponujemy takie pełne uczestnictwo, a jednocześnie proponujemy omówienie tych warunków racjonalnego i harmonijnego rozwoju, bo to, co na dzień dzisiejszy widzimy, to jeden wielki chaos w oświacie, który nie wróży nic dobrego. Nasz apel jest podparty wieloma argumentami. Przede wszystkim niskim stopniem komunikacji społecznej na linii ratusz-mieszkańcy. Od wielu miesięcy apelujemy o to, by decyzje wypływające z Wydziału Edukacji były konsultowane szeroko. Zanim na przykład projekty uchwał trafią na komisję czy na sesję, naszym zdaniem powinna być zasięgana opinia wszystkich środowisk partycypujących w procesie nauczania. A jest ich wiele, bo oprócz związków zawodowych, które skupiają nauczycieli, są to również rodzice, organizacje, kluby działające na terenie szkół i na rzecz szkół, które przyczyniają się zarówno do podnoszenia jakości nauczania, jak i promocji samych szkół, ale są to również także uczniowie, o których się w tym wszystkim zapomina. Mamy za to pełne frazesów i pustych deklaracji wypowiedzi, że urząd działa na rzecz najmłodszego pokolenia. Szkoda tylko, że to pokolenie tego nie odczuwa. W zeszłym roku tak szumnie również urząd organizował przedsięwzięcia i cytował Janusza Korczaka, że nie ma dzieci, są ludzie. Czas najwyższy pokazać, że urząd rozumiał sens tych słów. Chodzi nam o to, by wspólnie z radnymi Rady Miasta przedstawiciele środowisk związanych z włocławską oświatą mogli omówić wszystkie kwestie problemowe i przedstawić swoje potrzeby, a przedstawiciele samorządu lokalnego mogli pokazać, jak to wygląda z ich strony. Należałoby skonfrontować to z obowiązującym prawem i spróbować znaleźć kompromis. Po prostu trzeba najnormalniej w świecie rozmawiać. Ze swej strony deklarujemy zbudowanie listy problemów dotykających włocławską oświatę. I tutaj znów chcę przypomnieć pani rzecznik, że włocławianie w wyborach samorządowych nie wybierają króla czy dyktatora, ale prezydenta, który z mocy ustawy reprezentuje wszystkich mieszkańców. Również z mocy tej ustawy jest zobowiązany tak sprawować urząd, by dbać o zarządzaną jednostkę terytorialną. Mieszkańcy mają prawo wnosić o konsultacje i systematyczne diagnozowanie potrzeb. Reasumując podstawy naszego apelu, przypomnijmy tylko kilka obszarów sporu. Przede wszystkim zajęcia dodatkowe w przedszkolach. Godzinę temu wspólnie z przedstawicielem rodziców w Urzędzie Miasta byłem świadkiem, jak złożyli pismo do prezydenta, list, w którym zadają mu wiele, wiele pytań. Jedno pytanie mnie zaintrygowało najbardziej. Według wyliczeń wynika, że subwencja na jednego przedszkolaka wynosi 103 zł.
A według informacji uzyskanych od tych państwa, od przedstawicieli rodzin, dzieci, przedszkolaków, wynika, że Urząd Miasta przekazuje 2 zł 30 groszy. Jeszcze raz mówię, 103 zł dostaje z państwa, a przekazuje 2 zł 30 groszy. Około 1900 jest przedszkolaków, razy stówę, więc ja się pytam, gdzie jest ta stówa? Drugim obszarem spornym jest opłaty za korzystanie z pomieszczeń i urządzeń szkolnych przede wszystkim przez uczniowskie kluby sportowe. Czyli gdzie tutaj jest konstytucyjne prawo do bezpłatnej oświaty, bo tak naprawdę w większości, jak nie we wszystkich, uczniowskich klubach sportowych trenują uczniowie danej szkoły, w której terenie ten klub sportowy działa. Dalej, nadal nierozwiązane kwestie związane z zajęciami na basenie. Dalej, kwestie z podziałem na grupy na lekcjach wychowania fizycznego. Następny punkt, który się pojawił ostatnio, ale dziwne mianowanie dyrektorów placówek oświatowych. Ja znowu wiem, że prezydent ma prawo mianować jak chce, ale nie rozumiem, jak to jest, że dany kandydat czy kandydatka przegrywa wybory, przegrywa ten konkurs i zostaje mianowany na pełną kadencję, a dana kandydatka wygrywa, a zostaje mianowana na rok. I jakoś tak, no, uważam, że prezydent ma obowiązek wytłumaczyć się przed mieszkańcami, a przede wszystkim przed rodzicami dzieci, w której ta pani jest dyrektorem, dlaczego dobra dyrektorka z dobrymi wynikami, mimo tego, że wygrywa konkurs, zostaje mianowanie na rok. Potem kwestie związane z pokrywaniem kosztów indywidualnego nauczania. Chodzi tutaj o dzieci z orzeczeniem z poradni psychologicznej, pedagogicznej o indywidualnym nauczaniu. I na koniec wreszcie budzące chyba najwięcej kontrowersji kwestie zatrudnienia. Znów zapowiadanych zwolnień. Mówi się o cyfrach 80, 120, mamy jeszcze październik, a już mówimy o cyfrach na przyszły rok, na maj i czerwiec. Likwidacji szkół, bo już krążą legendy, że kolejne szkoły będą likwidowane. Oraz monitoringu ilości etatów w szkołach w aspekcie zwolnionych nauczycieli. Czyli było mówione, że nie będzie półtorówek, tak? Czyli że wszystkie etaty w szkołach to będą jedne etaty. A wiemy, że jest bardzo wiele nauczycieli zatrudnionych na półtora etatu. Gdyby to zreasumować, okazałoby się, że nie trzeba byłoby tylu zwolnić, ilu zostało zwolnionych. Uważamy, że to i tak nazbyt wiele, ale na pewno wystarczająco, by rozpocząć publiczną debatę o włocławskiej oświacie. Jak już mówiłem wcześniej, pismo skierujemy również do włocławskich parlamentarzystów, do wszystkich radnych, do związków zawodowych, do organizacji pozarządowych, instytucji. Mamy nadzieję, że odezwie się i pojawi się jak najszersza reprezentacja osób zainteresowanych losem i włocławskiej oświaty, a tak naprawdę tym, w jaki sposób będą kształcone nasze dzieci, tak? Te małe dzieci, które zaczynają od przedszkola, potem są w podstawówce, gimnazjach i szkołach ponadgimnazjalnych. Ze swej strony deklarujemy pełne zaangażowanie i gotowość do pracy nad poprawą stanu włocławskiej edukacji. I jak gdyby zostając w edukacji, przypomnę, poinformuję, że decyzją Organizacji Narodów Zjednoczonych z 1994 roku 5 października został ustanowiony Światowym Dniem Nauczyciela. W Włocławku jakoś do tej pory nie obchodzony, to my informujemy, że my obchodzimy Światowy Dzień Nauczyciela, jak na całym świecie. I w związku z tym, z tej okazji, spóźnione, ale naprawdę bardzo szczere, z tej okazji naszym wspaniałym nauczycielkom i nauczycielom życzymy dobrego samopoczucia, braku stresu z powodu możliwości utraty pracy, wspaniałych przeżyć z misji bycia belfrem, rozumiejącego potrzeby i problemy środowiska nauczycielskiego dyrektora Wydziału Edukacji Urzędu Miasta, takiegoż samego ministra edukacji, radnych miejskich rozumiejących sens projektów uchwał, które są głosowane, idąc dalej, takich uchwał i rozporządzeń, które rzeczywiście prowadzą do rozwoju oraz funduszy na podnoszenie kwalifikacji, społecznego zrozumienia i wewnętrznej solidarności środowiska. I nie byłbym sobą, zapoczątkowałem w zeszłym tygodniu nowy sposób zakończenia swoich wystąpień publicznych, więc taki kuplecik na koniec. Miała mieć pani receptę na dzieci, a tutaj kasa pustkami świeci i tradycyjnie znów wyjścia nie ma, a nam zostało bum i Hiroshima. Dziękuję Państwu, czy są jakieś pytania?